Kochani moi drodzy, jeden z kolegów subskrybentów, którego poznałem, dzwonił do mnie telefonem i nie było jak go nawet, musiałem go przeprosić. I mu mówiłem, że dziewczyny ładne idą, czy coś takiego. Nie, a ten gadał cały czas na okrągło. Także muszę coś filmować. Ludzi jest sporo. Nawet ciepełko drugi dzień się zrobiło bardzo dobrze. Także moi drodzy, jest fajnie. A ja idę spacerkiem. Muszę schować te klucze gdzieś do kieszeni, bo brzęczą jak nieboskie stworzenie. Drugie kółeczko nie idę robić, bo nie mam czasu, mam kupę spraw jeszcze do załatwienia. Słoneczko pięknie świeci, kochani. Pięknie. Pięknie dosłownie. Co by było śmiesznie, co by było prawdziwie lub nieprawdziwie. Udało mi się dzisiaj podpisać umowę z bankiem. Mam konto. Mam konto, kochani. I można będzie, że tak powiem, <clears throat> ze mną rozmawiać, jak to się mówi. Bez jakichś tam paczkomatów, jak to się mówi, poczt i tyle i tym podobne. Także jeszcze muszę się zapytać, no bo nie wiem, czy mogę numer konta podawać normalnie na, na filmach, czy nie. Bo wiecie, jak to jest. O Jezu, kochany, kto tam znowuż? Boże, kochany. Nie. Zbysiu se chyba pociągnął, jak to się mówi, bo znów Zbysiu dzwoni. Dobra. Popatrzymy, bo to jest, ja na podglądzie mam tutaj to słoneczko bardzo pięknie wygląda, muszę wam powiedzieć. Bardzo ładnie to jest dosłownie. Idziemy dalej spacerkiem. Spacerek, ale to taki z przerwami. Trochę spacerku, trochę rozmowy.
Chodzisz tylko się jakoś tak chwilę napierdala. Nie, to są nie, nie.
Tatuś z dzieckiem na, na rybkach był tutaj. Tam gdzieś dwóch facetów siedzi, coś pisze. Albo może kobitka, nie wiem. Tu na takich drewnia, betonowo-drewnianych leżakach młodzi widzę leżą. Bo to nie jest siedzenie. Z pieskiem leci sobie człeczek. Pociągam gdzieś widać. Leci albo na Warkę, albo na Kielce, Radom. Także o, dziewczyna sobie popala łepy. Gdzieś trzeba będzie siąść. Może zaczyna mnie kaczka brać. Także, także muszę siąść gdzieś, kochani. O, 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 o. Lewa lędźwia jakoś. O, patrzcie, samolot leci. Patrzcie, kochani. O, jeszcze jak to fajnie wygląda, dwa, dwie dzikie gęsi albo dwa łabędzie. Ale to świetnie wyszło. Łabędzie. I jeszcze złapiemy samolot. Lufthansa chyba tak. Albo, nie wiem, żółty, niebieski ogon, żółte. No tak by, albo nie wiem co to jest. Ale mnie to tak jakoś wyglądało na...
O, kaczki są. Patrzcie. No co jest? Towarzystwo. Co to za gadanie? <laughs> O, tu siedzą, nie wiem dlaczego one to trzcinę tak uciekają. Przecież nie jest zimno. Chyba że się przed słońcem chowają. Tu można ognisko przyjść palić. Także i tu stoły, ławki można jakieś konsumpcję butelkowo inną zrobić. Nie ma problemów. Tu królestwo dzieciaków jest. Idę. O, a lecą sobie łódki jakieś małe. Jak ścigacze wyglądają. <laughs> Z uśmiechem.
Nie rusz kaczek, nie wolno. Chodź.
A tam sobie ktoś już z daleka widać, dymek leci. Czyli towarzystwo jakieś chyba przyszło. No i tam widzę na stołach. Oby nie Ukraińcy, bo bardzo często to robią. Parka. Wędkarze siedzą. O, co ona tu zrobiła? O, widzicie? Tyłek pokazała nam.
Tak ciepło jest, ludziska wychodzą młodzi głównie na grille, et cetera. Kochani, żegnam się z wami. Miłego wieczorku życzę. I do następnego. To znaczy nie, dzisiaj podam wam w jaki sposób ewentualnie, no nie wiem, może muszę się najpierw zastanowić co i jak, jak to się mówi z tym kontem, numerem podaniem, czy wolno, czy nie wolno, nie wiem, nie znam się na tym, dlatego muszę najpierw informację uzyskać. Także najlepszego. Do zobaczenia, mili Państwo.